Siemano widzowie, Rodzynek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Tak na start pamiętajcie, użyjcie sobie kodu Rodzynek, jak chcecie coś płacić, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start i dodatkowo jak wpłacacie z moim kodem, to możecie sobie tutaj zgarnąć jakieś y, fajne skinki, więc myślę, że spoczku opcja, to już jest dużo płomieni, więc te skiny za niedługo polecą. Mamy siedem stówek i co, no, coś sobie pootwieramy, porobimy, jak wiecie, no. Dzisiaj w nocy była aktualizacja, rynek Steam się ostro spierdolił na dół. No koski to są nic nie warte aktualnie. Znaczy no nic nie warte, no są coś tam warte, ale po pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent wartości poszło w dół. Te tanie czerwone skiny pokroju jakiś Famas Roll Cage i tak dalej, to wywaliło ceny ostro w górę. Więc jak macie jakieś czerwone skinki, to sobie sprawdźcie, czy... No trzymacie i je sprzedajcie po prostu, bo można na tym teraz fajnie sobie zarobić. No bo co, można teraz kontrakcik sobie na kosę zrobić z pięciu czerwonych skinów. Więc się troszkę nam tutaj y, rynek wykrzaczył. I co no, jak chcecie sobie zgarnąć jakiegoś skinka, no to napiszcie po prostu, co sądzicie o tym, y, co się aktualnie stało po tej aktualizacji. Jak ktoś tam miał jedną kostkę, jakieś rękawiczki też aż tak dużo nie stracił, no ale ludzie co tam majątki mieli poinwestowane w tego C S a, no to grubo, grubo potracili. Nie powiem, że nie. Dodajmy sobie tutaj boty do bitewki. No ostro, ostro ta aktualizacja namieszała na rynku steamowym. I co no, mówię, jak macie gdzieś te czerwone skinki, to sobie sprawdźcie, ile one teraz kosztują, bo raczej ceny tych czerwonych skinów spadną. Gdzieś tam te ceny kos się ustabilizują w przeciągu następnego miesiąca. Realnie za tydzień jest ważny dzień, bo no te wszystkie kosy, które teraz ludzie robią z tych czerwonych skinów, to zejdą sobie z trade banów, no i zobaczymy, bo to może być kolejny spadek na kosach. No według mnie gdzieś tam się te ceny kos ustabilizują. Więc no mamy tak naprawdę powrót y, cen skinów przed tym, jak Chińczyki weszły na rynek, więc już można sobie fajną kostkę dosyć tanio kupić, już te motylki nie są takie overprice. No ci, co mieli dużo skinów, mieli poinwestowane, potracili, no a ci, co nie mieli, no to zyskali, nie? Bo teraz można fajną kostkę taniej kupić, zaraz sprzedajemy to bitewka na minus.
Więc jak macie czerwone skiny, to sobie je sprzedajcie najlepiej. Jak macie jakąś koskę na oku, to możecie sobie za te czerwone skiny kupić fajną koskę, jakieś rękawiczki, no i macie coś fajnego do gry. Według mnie całkiem spoko opcja. Spróbujmy te music kity, chyba tego nie otwierałem. Według mnie spoko opcja, coś sobie spróbuję na underdogu. Mm, coś sobie fajnego tutaj porobić, no. Jak ktoś mądrze podejdzie do tego, co się teraz dzieje, no pewnie będzie się dało jakoś zarobić jeszcze ciekawie. Pytanie, jaki będzie sentyment teraz do rynku Steam po tym, jak Valve coś takiego odwala, no jak dodali te tablety, no to te tablety jeszcze aż tak bardzo nie wpływały na rynek. Mm. One po prostu były słabe, te tablety tak naprawdę, są mega nieopłacalne, bo te niektóre skiny to taniej na rynku szło kupić, niż on w tablecie trzeba za nie zapłacić. Czy dało się to zrobić lepiej? No na pewno, no nawet jakąś y, zrobić faktycznie te kontrakty na kosę, ale albo to zrobić dziesięciu czerwonych skinów i te skiny by nie poszły o tysiąc pięćset procent w górę. Jakby tam się dziesięć skinów wkładało, tylko o połowę mniej, no załóżmy te skiny by były warte gdzieś e, jakieś osiem siedem dych, a nie po sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt złotych. No na pewno się to dało zrobić lepiej. Ewentualnie jakaś y, tutaj kolekcja nowa noży i z kontraktów by się te nowe noże dało, załóżmy, dropnąć. To dobra, widzę, tu ludzie powchodzili, nie trzeba botów dodawać. Nie wiem, no napiszcie, jaka jest wasza opinia, czy wy przez ten update straciliście, czy zarobiliście jednak. No ja trochę straciłem, nie ukrywam. Y, Koska poleciała dwa tysiące w dół, więc no... No dosyć słabo. Rękawiczki gdzieś tam mi się udało jeszcze przetradować na szybko. To rękawiczki, że tak powiem, uratowałem. Płaciłem już sobie nowe. <laughs> Taniej oczywiście. No dobra, no zróbmy sobie jeszcze jakąś jedną bitewkę na koniec. Że tak to powiem. Jako że jest żałoba na rynku, to zróbmy sobie jakąś bitewkę na pocieszenie na koniec. Już tryb standardowy, zróbmy dwa na dwa. No nie wiem, nie wiem co powiedzieć o tej sytuacji, no strasznie Valve namieszało, no na pewno się to dało zrobić bez takiego zamieszania. Wiadomo, były strasznie napompowane ogólnie te kosy, te mega drogie skiny były napompowane, no nie ma co ukrywać. No realnie, czy jakoś naturalnie by te ceny spadły? No nie wiadomo, bo były pompowane, no i ludzie w sumie zaakceptowali takie ceny, więc bez jakiejś interwencji pewnie by ta bańka skinowa nie pękła.
No ale jest jak jest, no pewnie da się na tym teraz aktualnie zarobić, nie tylko jak trzymacie gdzieś te czerwone skiny, jak gdzieś tam je kupowaliście. Tak jak mówię, no ja myślę, że gdzieś ta cena kos się unormuje, że one jeszcze za tydzień spadną, potem będzie jakiś wzrost o jakieś piętnaście może procent w jakimś miesiącu, coś takiego, że gdzieś się te ceny teraz unormują, no najwięcej stracili ci, co mieli najwięcej, jak gdzieś tam macie jedną kosę czy coś, to no jeszcze nie jest tak źle, no. Ja akurat nie spałem, jak miałem iść spać, dowiedziałem się o tej aktualizacji, to już siedziałem do y, piątej dzisiaj. No ci, co przespali, no to już nic z tym faktem nie zrobią, no. Jak macie jakieś kosy, macie jakieś rękawiczki, to nie sprzedawajcie teraz w panice, no bo to bez sensu. Ja widziałem, że ludzie sprzedawali jakieś kosy, rękawiczki po sześć osiem dych, no to jak ktoś to kupił, no to na pewno jest zarobiony za tydzień, jak mu to zejdzie z trade bana. I co, no, napiszcie swoją opinię na ten temat. Jest jak jest, no, co zrobimy? Trzeba jakoś z tym żyć. Jak chcecie sobie coś wpłacić na C S G O Skins, użyjcie kodu rodzynek, dziesięć procent depozytu, dwa złote na start. Tutaj macie takie skinki do wygrania i macie tutaj Legion of Anubisa i A K Headshota, które teraz są warte po sto pięćdziesiąt złotych, więc, y, no, możecie polować na te skinki, jak wpłacacie. Akurat jak traficie, no to myślę, że będziecie zarobieni. Chyba że te ceny, które są tutaj, to już takie zostaną. Nie jestem pewien, jak to będzie działać, to M K U też pewnie będzie droższa. No te Shadow Daggersy, no jak ktoś to teraz dropnie, no to trochę lipa, bo one pewnie są warte gdzieś dwieście pięćdziesiąt złotych, dwieście sześćdziesiąt, no ale za dwie dyszki myślę, że i tak spoko. Zostawcie suba, lajka, komentarz, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, siema.